Witam serdecznie. Dzisiaj w darmowości gra King of Seas, którą otrzymaliśmy, otrzymujemy jeszcze przez e, no, krótką chwilę. G O G, jeżeli już rozdaje gry, to nie na długo, więc trzeba się spieszyć. E, na razie jeszcze jest za darmo. Ok, new game. E, myślę, że nie będziemy przesadzali, jak to zwykle ja, Merylu. Nie zapisała mi się gra. Hmm. <laughs> A może trzeba tylko ręcznie coś tam zapisywać, albo osiągać jakieś etapy. Um, fabuła, no jest, jest jakaś fabuła, ale my sobie ją pominiemy, bo przecież chcemy zobaczyć, jak się gra.
The story began in the middle of the ocean many years ago.
Eee, Troszeczkę jest przez tą fabułę gra przegadana. No ale hmm. No cóż, no jest jaka jest. Eee, dobrze. Eee, tego nie pomijamy, bo już nawet nie zdążymy pominąć. To nasz statek. Eee, no... To ta dziewczynka to niby ja. Hmm, jeszcze nie jestem piratem najwyraźniej. Dobra. Eee, płyniemy. Płyniemy? Dobra, płyniemy. Pomijając dialogi, płyniemy. Dobra, rozwija. O matko. No, wspominałem, że jest przegadana. Dobrze, to wiemy. Okej. Rozwijamy żagle i płyniemy sobie. A tu mamy rozpiskę. Um, jak sterować. Wow! A, nie wiem, czy umiałbym takiego. No nie, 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 nie mam zbyt wielkiego wyboru, bo nawet nie mam żadnych dział póki co. Mhm. No, wiatr mamy nieco z boku, ale, ale od rufy, więc e, E, raczej nie chcę grzmotnąć w jakąś wyspę. Podobnie w inny statek również nie chcę grzmotnąć. O, łatwo udało się, dopłynąłem. No, świat jest generowany, bo poprzednio miałem inny cel i inną misję. To chyba było krótki dialog. Tak. Mhm. Dobra. W imieniu, dziękuję. Eee, tak. Accomplished. Płyniemy z powrotem, tak? Nie? O, coś tu się nam wydarza, ale nie widzę opcji skipnięcia tego. Bardzo ważne wydarzenie. Mm. E, tak, coś się stało. Fioletowa czacha. I, i już po królu. Spoiler alert. <laughs> Ale to... <laughs> E, tak, tak, tak. I skip. E, I co mam zrobić? Wrócić. No to płyniemy. E, no to płyniemy. Wszystkie żagle postawione. Tu jakaś beczka płynie. O, może sobie ją wezmę. Ui! Nie wiem, co wziąłem. A, złoto. Mhm. O! A cóż to? E, e. <clears throat> Ale co ja zrobiłem? Zrobiłam. Mhm. Czyli jest nasza Mary Lou wrobiona.
Wrobiona i tyle. What? O, no, ból, ból to neo. Hmm. Ten po lewej to jakiś wredny typ jest. First mate. A. <sighs> Hello. A, czyli <laughs> zaczynamy od zera, bo tak piękny statek, co prawda bez armat, ale piękny był. A co teraz dostaniemy? Żaglówkę? Hmm. Ta. <laughs> No cóż, Mary Lou nie wygląda najlepiej. No cóż. No cóż. I tym sposobem Mary Lou została piratem, piratką. <laughs> Okej. Wygląda chyba nawet lepiej. Mhm. A.
E? A nie Tortuga? Hmm. Myślałem, że Tortuga to była <laughs> ostatnia baza piratów, ale nie ta bajka. Ostatnia baza piratów istnieje do dzisiaj, nazywa się Somalia. <laughs> Dobra. Stateczek jakby mniejszy, ale być może ma działa. Okej. Sloop. Dobra. No, no wiemy, o co chodzi. F jeden. Pomijamy i płyniemy łupić. Dobra. Hej! Nie ty. No, trzeba by jeszcze trafić. Ha, ha, ha! Mm, missed. Missed again. Kurczak. O, jak mogłem nie trafić go? O, dobry jest. No, jakbym ja takim trafił, to bym miał kłopocik. Aaaa!
O, jupi! Hej! Ko- komunikator. No dobra. Pewnie nie wykorzystałem wszystkich moich... He, tak, tak. No tak. Ale to nie było w jakimś wielkim stylu. Chociaż no, nie była to też opcja najłatwiejsza. Hmm. Aha. Dobra, zaczytałem się, za, zapatrzyłem się. O, no, dobra. E, później będziemy mogli ulepszyć statek. Jeju, naprawdę jest strasznie przegadana gra. E, ej! Aha, to doświadczenie. O nie, zatonęło. Eee, jak to? A to był save. Mhm. Eee, naprawa. Okej. Dobra, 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 dobra. Ej, czemu nie mogę naprawić? Mhm. A ile mam kasy? Gdzie jest moja kasa? Well, trzydzieści tysięcy, a mam dwa tysiące. <laughs> To raczej niewiele. Mm-hmm. Coś tu się mi zmienia. E... Aha, to jest statek.
Galeon, pięćdziesiąt pięć tysięcy. No chciałbym, ha? Fregata. Czemu się wyświetla kup? <laughs> We need, dobra. Sklep. Eee, mm. A, nie, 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 nie. Mm. Lepsze żagle, level trzeci. Mhm. Okej. Lepsze żagle. Dobra, wychodzimy stąd. Podnieś kotwicę i co? I płyniemy. Hmm. E, mamy lepsze żagle. Takie, że mamy kule z łańcuchami, szrapnele i inne. O! A mogę wylądować? A, rum i złoto. Hmm. Dobrze, dobrze. Cieszy mi się. Bracia i siostry pirackie. O, Holender, nie ten guzik. Na szczęście amunicję chyba mamy nielimitowaną. Mhm, mhm, mhm. Chciałem obrócić kamerę, ale <laughs> no nie tym się obraca kamerę. Wow, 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 tu mamy jakąś tratewkę. Mate. A, jak to zbyt niebezpieczne. To gdzie ja mam pływać po tym bajorku? A, zaraz, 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 bo tam jakaś skrzynka pływa. W ogóle to moim zadaniem zdaje się, że jest... Aha. Moim zadaniem jest wejście na targ i kupienie drewna. Dobra, wracamy do bazy. Po drodze oczywiście.
To nie jest baza. No, wygląda groźnie. No dobra, parkujemy. Market. I kupujemy drewno, bo takie mamy zadanie. Nie wiem, dlaczego, co by mi tu było potrzebne. Repair kitsy na pewno. Więc kupię sobie. Z dwa, trzy, cztery, no dobra. Co, że tyle nie mam? No, mam przecież. Mm. Drewno, drewno, drewno. Mamy i drewno. I teraz co? Mhm. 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 O nie! dziesięć drewien miałem kupić, a kupiłem tylko dziewięć. Muszę dokupić jeszcze jedno drewno. Jedno. O. Okej. Dobra. Merchant Company. No to płyniemy, ale to może już mniej więcej wiadomo, o co chodzi. E, w tym miejscu chyba sobie... O, wow, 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 wow. Udało się bez strat. <laughs> No, trochę oddalę. Zdążył zahamować następnym razem.
Plunder ship. Nie wiem, czy... Dobra, myślę, że chyba na tym zakończę sobie odcinek. Jeszcze przez niedługi czas do wzięcia za darmo na G O G King of Seas. Tutaj mamy taką strzałę dużą na kompasie. Ona pokazuje, skąd wieje wiatr. Uwaga, ta beczka jest wybuchowa! No tak, excellent, excellent. O, macie kilka drzew, czemu sobie nie ścięliście? Mm. I co? Zdobyłem kasę, tak? No tak. No dobra. Czyli wracamy. E, wybaczcie, że nie tłumaczę wam, no ale, ale dobra, no <laughs> trzeba jednak, niestety nie ma polskiej wersji językowej. No, proszę we mnie nie walnąć. Mam płynąć do domku, tak? No to płyniemy do domku. A. Ale można, można byłoby coś tu kupić, a u siebie w domku sprzedać? Hmm, jest jakaś porównywarka cenowa, czy coś w tym rodzaju? O, nie da się. O. No cóż, tutorial to tutorial. Pewne rzeczy się da, innych się nie da. No cóż, trudno. Dobra, ale jak zwykle ja kończę i potem skończyć nie mogę. Po dopłynięciu do domku, niezależnie od tego, co jest tam prezentem, O, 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 o. A, jest, dobra, dobra, dobra. Udało się zgarnąć. To nie wiem, co to jest, ale chyba jest. A, no to tego nie mam. No niestety. Nie połowię rybek. Trzeba by sobie było kupić. A czemu mam takie kulki? No, weźmy zwykłe kulki na wszelki wypadek. Gdyby ktoś miał mię tu napaść. Nie wiem, co znaczą te numerki przy statkach. Wow! Mało nie doszło do zderzenia. Mm, mamy dobry wiatr. Dobry wiatr. <sighs> Miotacz płomieni. <laughs> Eee, I co? I mamy wypróbować od razu? No bo zapewne tak. No nie, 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 nie. Eee, gra została zapisana przy zawinięciu do portu, więc mam nadzieję, że... Ale mogę sobie to pominąć. I... I... E, i nic. E, czyli no w sumie taka dość e, zabawna gierka. Można sobie ją jeszcze przez jakiś czas na Gogu pobrać za darmo. A w tym odcinku to już wszystko i do zobaczenia w następnych, bo przed świętami rozdawiennictwo pełną gębą. Co prawda rozdawiennictwo w wydaniu Epic Games bardzo rozczarowuje. Jak widać, żadnej z podarowanych gier. Ja sobie ich nawet nie przypisywałem do konta, bo, bo nie. No cóż, może następne. Właściwie za jakieś dwadzieścia minut od momentu, kiedy to nagrywam, powinna pojawić się następna gra. Może, może, może będzie chociaż warta przypisania do konta, bo te co do tej pory to nie. Do zobaczenia.